Witam serdecznie na Drawniku, naszej bazie piknikowej. Tak jak już Joanna powiedziała, piąty raz mamy przyjemność Państwa tutaj gościć. Zapraszamy do dobrej zabawy, edukacji. Mamy też coś dla ciała, będzie można coś przegryźć i dzisiejszy piknik uważam za otwarty.
Powiem tak, sok jabłkowy jest the best, czyli pierwsze, pierwsze miejsce, aczkolwiek przyjrzę się tutaj, co jeszcze ciekawego macie. Widzę, że dzieci się świetnie bawią, widzę, że dorośli się świetnie bawią, a bigos, który tutaj jest co roku, to jest rewelacja, także z jabłkami oczywiście, to podstawa, wszystko jest tutaj z jabłkami.
Z jabłkami.
Impreza się rozwija, więc tym bardziej miło mi, że mogę z wami tutaj być każdego roku. Świetna organizacja, no gratulacje, panie dyrektorze.
No jest to zasługa całego zespołu, także dziękuję pracownikom, którzy naprawdę wiele pracy i wysiłku włożyli w to, abyśmy dzisiaj mogli tutaj się spotkać i w ten sposób działać.
Ja jeszcze muszę powiedzieć, proszę zostać, panie dyrektorze, coś bardzo ważnego, skoro mówimy o współpracy, że to wcale nie są słowa, ale konkretne działania, bo tym razem są z nami, zresztą na Święcie Jabłka pierwszy raz w takiej reprezentacji, sołectwa. Panie Andrzeju, sołectwa, działalność kół gospodyń wiejskich, Caritasu, to wszystko są bardzo ważne działania dla społeczności. Oddaję mikrofon na chwilę.
O, ładnie, ciekawe, co mam teraz powiedzieć. Jest sołectwo oczywiście Barnimie, z którego pochodzę, i nasi sąsiedzi z koła gospodyń wiejskich z Konotopia. My mieliśmy przyjemność w tamtym roku gościć jako parafialny zespół Caritas Barnimiu. Jest to przepiękna i świetna impreza. Powiem krótko, kto nie przyjeżdża na Święto Jabłka, niech żałuje. Jest to naprawdę świetna impreza. I pogratulować wszystkim pracownikom Drawieńskiego Parku Narodowego. Dziękuję.
I mamy na naszym terenie naszego tutaj obozu, naszego Drawnika, mamy kilka różnych działów, w ramach których można się edukować. Począwszy od takiej edukacji, którą my prowadzimy jako pracownicy parku w swoim zakresie, ale zaprosiliśmy dzisiaj także do współpracy wiele innych organizacji, instytucji. I tak mamy na przykład Dziką Zagrodę Żubrów spod Mirosławca, mamy Koła Gospodyń Wiejskich, mamy siedem ogrodów z województwa byłego pilskiego, z naszych sąsiadów, którzy też przyrodniczo edukują. Współpracuje z nami szkoła podstawowa w Drawnie, Ponadto mamy tych, którzy robią coś także dla ciała, nie tylko dla ducha, czyli gotujemy bigos, przygotowujemy różne posiłki z udziałem jabłek i, i tych takich elementów związanych z przyrodą. Także można posilić i ducha, i ciało. Odbiorców mamy różnych. Kiedy zaczynaliśmy pięć lat temu, no to byli to głównie odbiorcy tutaj lokalni z Drawna. Natomiast w tej chwili mamy uczestników, którzy przyjeżdżają nie tylko z naszego, naszej gminy, ale także z naszego powiatu, a także nawet mamy ludzi, którzy przyjeżdżają ze Szczecina całymi autobusami i zapoznać się trochę tutaj z tym terenem, a także dowiedzieć się czegoś więcej o parku.
A jak w tym roku smakował paniom bigos?
Bardzo smaczny, zwłaszcza że tam były i grzybki, i śliwki, i jabłuszka, także naprawdę pyszne.
Bardzo mi się podoba. Myślę, że przede wszystkim dla okolicznych mieszkańców, dla gości to jest taka fajna okazja, żeby się czegoś dowiedzieć o parku, e, spróbować pysznych rzeczy.
A co dobrego pani dziś spróbowała?
Czego próbowałam? Jadłam zupę maślakową, jadłam pierogi z kapustą i z grzybami i próbowałam pieczonego jabłka.
Ja odkryłam jabłuszko w zeszłym roku i w związku z tym w tym roku przyjechałam w ramach Festiwalu Nauki z młodzieżą ze szkoły podstawowej ze Szczecina, ze szkoły podstawowej sześćdziesiąt dziewięć. Jesteśmy zachwyceni. Jesteśmy zachwyceni programem, oprawą, konkursami, nagrodami, bigosem, no wszelkimi atrakcjami, które tutaj są.
Dzisiaj będę brała udział dopiero w konkursie wiedzy o Drawieńskim Parku, a jak na razie to wzięłam udział w konkursach sportowych i oto tym, nie wiem, czy mogę to powiedzieć na orientację.
Pewnie. A zajęłaś jakieś miejsce?
Jeszcze nie, ale mamy nadzieję, że zajmę.
Pewnie w konkursie o Drawieńskim Parku Narodowym.
Dokładnie.
A jak narodziła się idea Święta Jabłka?
Kilka lat temu jednej z naszych pracownic przyszedł do głowy pomysł, aby zachować to, co zanika. Zanikają dawne odmiany jabłoni. Drzewa są coraz starsze, umierają i przepadają tak naprawdę niektóre odmiany bezpowrotnie. Stąd pomysł, aby tutaj właśnie obok za nami powstał sad, gdzie zachowujemy te dawne odmiany jabłoni. I przy okazji urodził się pomysł, aby jeżeli już to mamy, no to promujmy to, mówmy o tym. Okazało się, że jest zainteresowanie. Wykonywaliśmy warsztaty mające przybliżyć sposób przycinania, pielęgnowania sadów. No i złapało. I tak już piąty rok w tej chwili robimy tą imprezę.
A dziś też dużo dowiemy się o pszczołach. E, Dlaczego musimy je ratować i budować dla nich domki?
Myślę, że wszyscy mają świadomość, że bez pszczół, bez owadów tak naprawdę nie byłoby owoców. Jeżeli mamy kwiaty, ktoś musi je zapylać. Stąd ten, te owady, owady, które są często niepozorne, niektórym nawet przeszkadzają, są tak naprawdę niezbędne w całym ekosystemie ogromnym, jakim jest przyroda. I chcielibyśmy zwrócić na to uwagę, aby raz, że pokazać, że są, a dwa, nauczyć tych, którzy funkcjonują w ekosystemach przyrodniczych, szacunku także i dla tych najmniejszych naszych przyjaciół.
A czy będą dzisiaj jakieś konkurencje, w których będzie można zdobyć nagrody?
Tak, konkurencje mamy różne. Mamy konkurencje wiedzy, mamy konkurencje takie sportowe, które nam szkoła pomaga organizować, więc będzie można troszeczkę się sprawdzić w zakresie wiedzy przyrodniczej, ale także w zakresie ruchowym. No, nagrody też są przewidziane, więc zapraszam do udziału.
Oprócz, jak co roku, promowania uprawy dawnych odmian drzew owocowych, jabłoni, śliw albo grusz, będziemy w sadzie na Drawniku budować hotele dla owadów zapylających, dla pszczół samotnic, dla biedronek, dla skorków, dla wielu innych gatunków owadów. Naszym opiekunem merytorycznym będzie pan profesor Olek Aleksandrowicz, wykładowca z, ze szko- Wyższej Szkoły w Słupsku. Natomiast jeżeli chodzi o realizację tego programu związanego z wykorzystaniem surowców wtórnych, to również w butelkach plastikowych będziemy budować mini hotele dla owadów. To będzie pewnie głównie dzieci będą tym zainteresowane, po to, żeby z czasem powiesić je we własnym sadzie albo w parku.